Żeby tylko tego nie zniszczyć. Chłopie, cały klej poszedł.
1/3 z tego. Mówiłem ci tak można wziąć. Raz, dwa. Równo czy jest. Ani kamera, ani nic.
Gdyby nie tata, to byście nic nie wiedzieli. A tak? W tym momencie będziemy sobie kleić lamelki.
No dobra.
Do klejenia lamelek potrzebujemy.
Klej, kleimy i kładziemy. I mamy tu odmierzone. I będziemy potem docinać i kładziemy.
Wszystko jest dobrze, tylko ja to miałem powiedzieć.
Aha, ty miałeś powiedzieć. No dobrze, fajnie. To proszę mówić jeszcze.
Szanowni Państwo, na początku sobie zmierzymy wysokość, ponieważ tutaj mamy listwę. I od tej listwy lecimy do samego sufitu. Lamelki kupione są w zapasie i można sobie je stworzyć na jaką wysokość chcecie. Cięcie oczywiście od dołu, przy suficie ma być ładnie. I tak, my kładziemy lamele na filcu, czyli tak jak widzicie tutaj z bliska. Natomiast są jeszcze takie mega wypasione lamele. I zobaczcie, tutaj mamy też całą paletę, specjalnie tak ustawiłem, żebyście widzieli, co jest co, ewentualnie w komentarzach już nie musicie pytać, będziecie znali kod. A my mamy takie, zobaczcie, zwykłe, najzwyklejsze na filcu, ale też fajne. Wydaje mi się, że do mieszkań pod wynajem całkiem spoko. Lamelki, no to powinno ładnie wyglądać. Chłopie, lamele elegancko będą nam pasować tak do blatu. Chłopie, to jest tak wyszpekulowane. Wszystko to możecie znaleźć tutaj, więc wejdźcie sobie i zobaczcie.
Koniec gadania i czas zacząć. Na początku mierzymy sobie wszystko dalmierzem, następnie zaznaczyliśmy na naszym panelu od przodu i od tyłu, dlatego że jeszcze nie mamy patentu, jak my to utniemy. Z tyłu stoi ukośnica, ale czy to zda egzamin? Oglądajcie dalej.
No i wszystko spoko, tylko że ta ukośnica, no to jest mało. Powiem szczerze, tego chyba nie przewidziałem. Wydawało mi się, że ukośnicą brrrt i gotowe, nie? No okej, a jakbyśmy to tak zwinęli na pół i tak przecięli? Ewentualnie utnijmy to dalej, no i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Żeby tylko tego nie zniszczyć. No tak to ucięło jak ucięło. W sumie mogłoby być, ale jeszcze mamy jeden pomysł. Tu oczywiście się sieknie nożem, żeby nie wystawało takie coś, taki filc. Tak wiecie, żeby się to kończyło z deseczką, no i będzie spoko.
Tata na szczęście przywiózł także inną piłę, ściskami przymocowaliśmy deskę, ona wyznaczyła nam linię i to właśnie po niej przecięliśmy cały panel. Był delikatny pyłek, fajnie byłoby mieć odkurzacz, ale posiłkowaliśmy się tym, co mamy. Następnie przypasowaliśmy na sucho, delikatnie wykończyliśmy także cięcie, zobaczyliśmy, że na końcu naszego pola też pasuje, więc zachęceni tym wszystkim, że jest ok, ucięliśmy trzy panele jednocześnie, co ogólnie było spoko pomysłem, bo efekt wyszedł ładnie. Myślałem, że skomplikowana część jest już za nami, ale nadeszło klejenie.
Jeżeli sobie tniecie, to nie tnijcie tu, gdzie lamel, tylko od spodu. Uczcie się na naszych błędach, bo u nas jest syf, ale to odkurzymy, będzie ładnie.
Odwrotnie. Dobra, zaraz. Ja tylko to z końcówki robię.
No ale
Ty masz klej. Gdzie masz klej?
no klej jest, chłopie, już gotowy, już dawno.
Dobra, to dobrze, dawaj go tu.
Jest klej tak, 1, 2, chłopie, 6 takich tubek.
Jest ładnie oszlifowane, to ładnie wyczyszczone.
Jest mniej więcej. A czy nie może być tak, że sobie założymy panela i tego panela wypoziomujemy?
Nie, nie, nie.
Co ty chcesz tu poziomować?
No może być tak. Ale dalej daj tu. Dobra, żeby ci nie brakło kleju.
Chłopie, cały klej poszedł.
Co, cały poszedł?
No.
No kurwa, mać godłem ci, że ci braknie na jeden. No i po co tyle ładujesz, chłopie? Przecież to musi to czysto na zero.
Dużo?
Na zero ma być, chłopie, to 1/3 z tego.
Nie no, jest 5 tubek. No dobrze, to będziemy dawać mniej, dobrze.
No ale co zrobimy z tym nadmiarem? Przecież to ci wypłynie, kurwa, gdzieś na bok.
No to ściąg szpachelką i daj dalej, jak chcesz.
Co to kurwa z tym zrobić teraz, z tym klejem?
Jak uważasz, że jest za dużo. Ja myślałem, że to tak dużo trzeba.
Gdzie dużo trzeba, chłopie? To trzeba 1/3 z tego.
Co?
Mówiłem ci, tak można dawać. O, raz, dwa, tak można dawać.
Dobrze, tak będziemy dawać. Drzesz się, chłopie, jak kalesony takie.
Ej, Dominik, Dominik.
Następny Sikaflex. Wiesz, ile poszło to? 50 zł.
I nie przykryjmy dwa panele i tyle.
Nie bój się żaby. To możemy dać kubki na przykład takie o.
No może dać, tylko na prosto.
Pasuje ci takie?
Dobra, niech będą. Ej, chłopie.
Człowiek chciał porządnie, to żeś chłopie <laughs> zaczął się drzeć.
Przestań, przestań.
Chodź, kleimy.
Dobra, dajemy tu.
Dobrze.
Nie dotknij się, nie daj Bóg do ściany.
Dobrze.
Przypasuj się tak, oprzyj się.
Już, chłopie, nie bój się nic.
Mały dokładasz. Tu mamy to. Dobra. Drabinę dawaj. Kurwa, niepotrzebnie tyle ładujesz, chłopie.
Szanowni Państwo, jeden panel jest na ścianie i wygląda to... <laughs> Jak to wygląda?
Cicho, na razie nic nie nagrywaj. Nic nie nagrywaj. Bo to jest chyba obraz nędzy rozpaczy.
Tata cały chodzi. Kompatybilności, chłopie, nie ma.
Dobra, bierz.
Wszystko jest, ale popatrzcie, jak chłopie pięknie to wygląda. Popatrz.
Dobra, daj spokój, nie, nic nie mów, bo jeszcze mnie nie skończyli, a ty już mówisz o piękności. Teraz tak, tu.
Piękności, chłopie. Szanowni Państwo, kolejne podejście. No nie, bo ja sobie zmniejszyłem. Pasuje ci tak?
No dobra, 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 jedź, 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 jedź. Tylko po szybkach jedź.
Pasuje ci? Moim...
Ci zaraz ci braknie pewnie, już nie masz pewnie.
No nie ma.
No widzisz? Dobra, to będziemy ostatnim będziemy kleić na kleju zwykłym.
<laughs>
Dobra. Mam jeszcze dwie do...
Ej, to ja mam pomysł. Wiesz jaki?
Nie, nie.
Zaczniemy oszczędzać na kleju.
Nie.
Dobrze. <laughs> Ale chłopie, jak jest to pięknie założone. Popatrz się, chłopie, co się dzieje.
Dobra, dobra, nic nie patrzę na lampę.
Nie no, ja na początku sufit, a ty...
Ty, jaki sufit? Jaki sufit? No jak tam masz?
A ty dół.
Zachodzi ci na to? O kurwa ci, o. Jest dobrze?
Nie, no ładnie zasłoniło.
No, równo czy jest? Zobacz.
Elegancko!
Dobra, po kleju odbijasz całkiem.
Co ty, chłopie, jaki to jest świetny, chłopie, pomysł.
Czekaj, tu doszło?
Jak to pięknie wygląda.
O, czekaj, dopchamy to. Kurde, ja bym ciebie nie słuchał, to bym chyba przywiózł śruby, bo miałem wszystko przeszukane, a sam się tak...
No? A ja wiem, ty byś przywiózł cały dom tutaj, ja wiem o tym, tylko byśmy potem, chłopie, nie mogli się odnaleźć i nasze zadanie polegałoby na przewalaniu tego wszystkiego, a nie na działaniu, no.
Nie.
No to ja wiem, żeby tak było przecież. Bo tu jest to łączenie i zobaczcie, jak ładnie zamaskowane.
Tam jest najważniejsze takie...
Tutaj chodzi tylko o to, zobaczcie, że tutaj jest taki delikatny dystans i to tak wchodzi, a tutaj wystaje, nie? O.
Tak,
I to ładnie wchodzi.
3 mm jest luzu i to ma do tego ładnie dojść.
Gdyby nie tata, to byście nic nie wiedzieli, a tak?
No dobra, dobra.
Wszystko już wiecie.
Nie? Dobra. Centymetrów dajesz. Nie bój się, pan, ten się nie wyłamie. Tam jest dół. Tu.
Poczekaj.
Ten bok, puść mnie do boku. Tu.
O.
Tu trochę powinien iść do góry, ale...
No, to się już odlepi. Najostrzejszy nóż, jaki mamy i tniemy sobie ten filc po to, żeby był z tym lamelem, tak wiecie, zlicowany, no bo ten filc w tym momencie odstaje po to, żeby dołożyć następny.
Dobra. To jest to pióro, co tam wchodzi, no nie, żebyś wiedział. To jest to piórko.
Czy dopasujmy do ściany, czy pasuje?
No. Ja to jak się to mierzył, Dominik? A, czekaj. Powinien, czekaj.
Przesuwamy się dalej, wszystko ładnie nam trzyma. Zobaczcie, tak to wygląda. Ty wiesz, że ja źle ten klej nakładałem?
Tu?
No.
Odwrotnie?
Nie, trzeba pod kątem 90 stopni.
Tak.
No.
Ja tak myślę, że dlaczego ci tak dużo idzie.
Czyli ty już wiedziałeś to od dawna, tak?
Nie wiedziałem, ale sam się, dlaczego tak dajesz, ale sam się nic nie będę się sprzeciwił, bo tak to wypycha ci tyle, ten malutki wężyk z tego.
Trzeba dotknąć i pod kątem 90 stopni, tak było napisane na opakowaniu. Oczywiście wiadomo, wcale my nie będziemy czytać, przecież ja nie jestem w ciemię bity, chłopie, budowlankę znam.
Na błędach się trzeba uczyć. No.
Odciąć końcówkę, nie ucinać dyszy. Jej specjalne zakończenie w kształcie V. Kleju nanieść, klej na pistolecie wstawić dyszę pod kątem 90 stopni do klejonej powierzchni i nanieść klej. Widzisz? Się układa taki stożek.
Tak, i jest zaciśnięte dobrze. Pokrzywione były. Będziemy podpierać. Postaw go sobie tu.
Jest.
Najpierw góra. Dominika, nie?
Zasłoniło. Odnośnie lameli jeszcze. Jeżeli na przykład montujecie na suficie, można to połapać na takie pchełki. Oczywiście i uwierzcie mi, kompletnie, ale to kompletnie tego nie widać. U nas jest mieszkanie pod wynajem, nikt o to nie będzie dbał, dlatego połapiemy sobie na górze, na samym dole i tutaj też będzie stał stół, więc pod stołem, żeby tego nie było widać. Specjalnie dałem to tak, żebyście byli przodem do ściany i powiedzcie mi, gdzie to jest przymocowane. Nie ma opcji, żeby to zobaczyć, ponieważ to się w pewnym sensie utopi w tym filcu. Jest jakby coś tutaj, tutaj i tutaj. No nie wiem, z takiej odległości widać? No chyba nie. Z takiej? No nie wiem, widzicie czy nie? Jakby coś to jest tutaj, ale tak schowane mega. A mamy full światło studyjne z tyłu.
A jak pasuje ci do lameli pasuje.
Chłopie. I tu pyk. O, popatrz się, chłopie, co się dzieje.